Siemanko! Widzowie, z tej strony Sejwu. Tak, nie nagrywałam wieki, ale doczekaliście się filmu i dzisiaj mamy specjalnego gościa.
Siema.
Przedstaw się.
Nazywam się Oliwia. Nie wiem, czy ktoś mnie kojarzy, na pewno Natasza, która też nagrywała, ale nie wiem, czy ktoś mnie jeszcze zna, więc no. Oddaję ci głos.
Będziemy dzisiaj otwierać Bingo i Rolly. Kolejne.
Tylko że tym razem chciałybyśmy trafić tego robota, albo chociaż coś innego. Macie tu listę, playlistę i... No i bym chciała trafić tego robocika i może jeszcze coś. Może tego fioletowego szczura, tego psa tutaj. Dobra, zaczynamy.
To jest kot.
Dobra, nieważne. Aha, tu jest kot. Aha, dobra, nie było tego.
Kicia, nazywa się Kicia.
Kicia. Dobra.
<laughs> Nieważne.
To otwieramy, to nożyczki weź.
Jest.
Mamy nożyczki.
Jej.
Tylko tym razem lepsze nożyczki, bo ostre. Dobra. Intensywne otwieranie. Asymyry. <laughs> Czekaj, czy to... Kurde, nie mogę tego... O kuźde.
Nożyczki.
Jak to jest zapakowane. Poczekajcie chwilę. E, dobra, słuchajcie, musiałam e, coś zrobić, więc e, otwieramy dalej. E, Amela będzie wam pokazywać swoje miny, jakie robi. Ona ma różne miny.
Amela?
E, Boże, Amela, Sandra. O. Tajemnica. Powtórka. Tak, to jest powtórka. To jest powtórka.
Eee, czemu? Czemu moje życie takie okropne?
A powiedz,
To przez was nie zostawiacie łapek w górę.
powiedz, ile wydałaś pieniędzy na taką powtórkę.
dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych, a ma ich raz, dwa, trzy, cztery, a ma ich pięć. Za takie coś wydała dwadzieścia złotych, a jest inflacja. Czajcie to? Mogli chociaż dać tą powtórkę, tylko że patrz, tak, takie może tu. Boże, nie umiem wskazywać tu albo to. A nie to samo. To samo! Dobra, słuchajcie, przykre, bardzo przykre. Już na jej, kana- na jej filmiku jednym, jak nagrywała z Alą, to też się tak stało. Też trafia powtórkę. Jak, jaką ocenę dajesz za to?
jeden na dziesięć. <clears throat>
Według mnie to coś to jest może fajne, ale nie wiem, czy będziemy to używać do filmików może kiedyś.
A tak się prezentuje bez tego. Tutaj jeszcze, jeszcze reszta tego. I tutaj w- głównie jest Bingo albo Rolly, nie pamiętam, ale chyba to jest Bingo.
Bingo.
No, to jest Bingo. No.
Rolly to jeszcze nie trafiłam go. Ro, e, Rolly to był ten.
No wiem, wiem. Dobra, słuchajcie, to my już kończymy i dziękujemy wam za oglądanie i było bardzo fajnie być na jej kanale. I na pewno będziemy sobie więcej takich kanałów nagrywać, nie? Ame...
No.
Boże, Amela, Sandra.
Czemu ty mnie mieli za melą?
Nie wiem, po prostu e, mam już przyzwyczajenie tak mówić. No.
Okej.
To bajo! Pożegnaj się.
Bye.
Pies was też żegna. Pa!